Witam wszystkich. Dzisiaj wyjmę EGR do wyczyszczenia. Założę również zaślepkę. I tak, zdejmę najpierw osłonę. Dwie śruby. I tutaj widać EGR. Tutaj odkręcę. Zdejmę dolot z przepustnicy. Odkręcę teraz tutaj ten plastikowy króciec. Tutaj takim kluczem, nietypowym troszkę. Tu jest taka śrubka, taka nietypowa. A to u góry zwykła dziesiątka. Ten króciec jest uszczelniony tutaj o-ringiem. Tak, wyjąłem podkładkę tu spod tej rury łączącej. Odkręciłem tutaj na przepustnicy, bo tu nie mogę ruszyć jednej śruby. Później się z nią tam pomocuję. Że tak wygląda podkładka i tu jeszcze jest pomiędzy przepustnicą a tym jeszcze jest taka jedna taka duża. Powiem wam, że ludzie mówią proste, proste, a tu jednak prosta czynność może przysporzyć problemów.
O, tu jest taka podkładka metalowa. No i można tu sobie wyjąć przepustnicę, ale zawalona jest. Teraz tu możemy rozpiąć ten dekiel. Zobaczymy, jaka jest w środku przepustnica. Tu na tych trybach uważajmy, żeby nie pogubić tych zaczepów. No i u mnie jest, jak widać, olej na przepustnicy. Szczerze powiem Wam, że nie wiem, co z tym fantem teraz zrobić. No nic, jakoś umyję to delikatnie. Tu jest elektronika, żeby tego się nie spieprzyło. I zobaczę, co będzie dalej, tak? Powiem Wam, że to bardzo opornie idzie. Udało mi się tą ruszyć, tą śrubę nabiłem młotkiem klucz. No i ruszyło mi. Ale powiem Wam, że tych na dole też nie mogę ruszyć i będzie problem. A tu nie mam tej opaski łączącej, tak jak w niektórych egzemplarzach. Jest chłodniczka spalin i... No dobra, spróbuję odkręcić tu na dole ten EGR. Jeszcze go wyczyszczę, wyczyszczę przepustnicę i zobaczymy. Udało się wymordować te śruby od rurki od EGR-u. Teraz odkręcę tutaj sam EGR. Uff. Ciężko, ciężko mi to wszystko idzie. Druga, one takie same są, takie same. Posmarowane są jakąś pastą. O. I tutaj mamy jeszcze mocowanie tej osłony. W kolektorze jest trochę syfu, ale nie, tragedii nie ma. No i tutaj. Dobra, to blokowane było.
Zaraz wezmę śrubokręt. O! Poszło. Odkręcę teraz tutaj te śrubki. Przynajmniej jedne mi się chcą odkręcać, bo dzisiaj mam tak pecha, że niesamowicie. No i dobrze. Tu już jest. EGR jest czyściutki. Przemyję go troszkę, ale nie ma się co na te drobiny sadzy, jak widzimy. Tu chodzi luźniutko. EGR się myje. Przepustnica też. Tutaj wrzuciłem te podkładki jeszcze. Do mycia używam takiego preparatu do czyszczenia silników. Bardzo ładnie tym schodzi. Mogę polecić. To czekam w takim razie, aż się nam tutaj wyczyści. Ok. I tutaj odkręcę ten MAP sensor. O, zabrudzono. EGR jest wymyty. Tak schodzi po tym płynie, który pokazywałem. Nawet nic nie skrobałem, ani tam szorowałem, nic, po prostu po spryskaniu. Widać, że chodzi fajnie. No i czyściutki. No to można już składać. No to składa się w ten sposób. EGR jest już złożony i gotowy do przykręcenia. O, tu wymyłem też uszczelki, bo te czarne było pozłuszczane. Tak wygląda. A to jest oryginalna ta zaślepka. Mam też i nieoryginalną. Kupiłem z myślą właśnie jej założenia, no ale jest oryginał. Wyczyszczona przepustnica. Też widać, wymyła się no jak nowa.
Tutaj pracuję. O. Wyczyszczony MAP sensor, widać czyściusieńki. Ostrożnie go tylko płynem psiukałem. Był cały, cały tu zabity, także być może, że też miało to swój negatywny wpływ. No i tutaj też wyczyszczona pokrywka. Zostawiłem do wyschnięcia, akurat jest bardzo gorąco, tylko mi wyschło. Zaraz założę uszczelkę i zmontuję to w całość. Teraz składam tutaj już całość. Spinki też wymyte. Tak wygląda złożona przepustnica. No dobra. To można montować. Teraz można już założyć czujnik MAP sensora. Wtyczka do natknięcia. Tu zabezpieczamy i założone. W niektórych modelach aut jest tutaj ta rurka odkręcana taką opaską. No tu, jak widać, nie ma tego. Jest chłodniczka spalin. No i dobra. Także że trzeba tu odkręcać te dwie śruby od EGR-u, do których jest trochę takie słabe dojście. No dobra, nie ma co gdybać, trzeba zakładać. Teraz spinamy kostkę tutaj do EGR-u, zabezpieczamy od razu, bo żebyśmy później nie zapomnieli. No i możemy już tu przyłapać na te długie śruby. I tutaj, żebyśmy nie zapomnieli tego wspornika założyć. O. Dobra, na jednej śrubce jest. No i dobra, trzecia też jest. Teraz można włożyć tutaj. Celowo właśnie przykręcałem EGR-u, żeby był luz. Żeby można było włożyć właśnie podkładkę pod tą rurkę EGR.
Na jedną śrubkę już złapałem, także druga pójdzie łatwiej. Tutaj musimy mieć do dokręcenia tej rurki od spodu taki kluczyk i do tego na jakieś oczkowo, ja to akurat mam taką dłuższą, giętą, żeby mieć większą siłę do ciągnięcia, ale takim kluczem, bo inny nie podejdzie. Tego. Po dokręceniu tych dwóch śrubek można już dokręcić tutaj EGR do obudowy. Dobra. To nie musi być jakoś tam mega dojebane. Po przykręceniu EGR-u już możemy tutaj montować tą złączkę taką do przepustnicy. I tak, jeszcze chciałem Wam pokazać, tak wygląda ta zaślepka z trzema dziurkami, która jest sprzedawana na Allegro. Dobre wykonanie, muszę Wam powiedzieć. Jest dosyć gruba, 2 mm z kwasiaczka plus dwie podkładki do tego. Oryginał wygląda tak. Dorobiłem drugą śrubę na imbus, ponieważ przy tej, którą miałem problemy z odkręceniem, w końcu się odkręciła, bo nabiłem klucz. No ale już nie będę jej montował, bo te podkładki fabryczne są o tyle dobre, że te otwory nie są okrągłe tutaj i śruby się w nie normalnie wkręcają. O, dlatego można to sobie tutaj przymocować i dopiero złapać tutaj śruby w EGR. Teraz dopiero zauważyłem, nie wiem czy widać, te śruby są powleczone, posmarowane taką pastą na wysokie temperatury. Ja też używam smaru. Właśnie przesmarowałem tutaj otwory, który jest odporny na wysokie temperatury, żeby się te gwinty nie zacierały. Teraz już będę zakładał tutaj przepustnicę. Wepnę kostkę. Dobra, najpierw ją tu włożę.
I teraz tutaj musimy dopasować. Celowo tu nie dokręcałem do EGR-u tej rurki, żeby było wygodnie tutaj do założenia do EGR-u. No i śrubki tutaj. Zanim dokręcimy jeszcze przepustnicę, musimy dać tą podkładkę, o, tu pomiędzy, i dokręcić śrubami. Tutaj mamy dokręcone, to jeszcze tutaj możemy już dokręcić też i te trzy od przepustnicy. No i przepustnicę mamy dokręconą. Można zakładać już ten dolot tylko i będzie naprawa ukończona. Teraz już zostało właśnie założyć te plastikowe kolano. To jest o-ring. Musimy to tak delikatnie wkręcić. O! Musi to dobrze przylegać, bo jeżeli nie będzie dobrze przylegało, a dociągniemy śrubami, to może nam to, że tak powiem, pęknąć. No i teraz już tu dokręcamy. Dokręcamy tą opaskę. Tutaj drugą. Tutaj lekko, żeby nie przesadzić. Z czuciem ręką. No i dobra. To by było na tyle. Teraz można odpalić, zobaczyć jaki efekt przyniosło nam czyszczenie EGR-u, tego czujnika. Złożyłem wszystko, jak widzieliście. Teraz można się przejechać. Delikatnie naciskam specjalnie gaz.
Nie no, idzie jak pocisk. Różnica jest, powiem wam, że niesamowita. Może nie tyle EGR, bo EGR nie miałem zasyfiony, ale bardzo był brudny. Teraz na trójeczce specjalnie do 1800. Jak widać. Bardzo był zasyfiony czujnik. I mógł dawać on, kurwa jakie dziury. I mógł dawać on złe... Ja pierdolę, jakie dziury. Pojechałem specjalnie tą drogą, bo tu mało osób jeździ. Ale wracam z powrotem, bo tędy się nie da jeździć. Zatrzymałem się specjalnie powolutku. Chodzi o te przymulenie 1800 2200 i takie pływanie na obrotach. Postaram się trzymać 2000, czy równo gaz. No 1900, no mniejsza o większość, ale miałem skoki obrotów. Jak widzimy, drugi bieg i jest ok. Nawet tu zejdę mniej. Jest drugi bieg zapięty. Półtora. No idzie jak wściekło. No dzięki Wam wielkie za obejrzenie filmu. Starałem się pokazać plus minus, jak to wszystko wygląda. Wyczyściłem. Na pewno nie zaszkodziło. Pomogło. Dużo pomogło. Jeżeli ktoś ma wolny dzień i chęć pobawienia się i narzędzia, bo mówię, trzeba mieć narzędzia, bo kombinowałem z dwoma czy trzema nawet kompletami kluczy, bo nie każdym kluczem mogłem wszędzie podejść. Do tego jeszcze miałem problemy z odkręceniem tej jednej śruby, dzięki i tak wielkie, że ona tam się mi odkręciła.
No ale w sumie jest ok. Dzięki bardzo za obejrzenie filmu i pozdrawiam Was serdecznie. Cichy 525.